Witam was bardzo serdecznie z tej strony Napster, a to jest kolejny odcinek WOTA z modami, w którym dziś mam dla was modyfikację, która może wam się bardzo, bardzo przydać, kiedy zostaniecie sami z przeciwnikiem i nie będziecie wiedzieli do końca, ile ma H P, albo w jakiejkolwiek sytuacji, kiedy będziecie chcieli sprawdzić, ile dany przeciwnik ma H P. Jak widzicie, mod ten dodaje nam y, takie paseczki H P tuż obok nazw czołgów, tutaj na tych panelach po lewej i prawej. I moim zdaniem mod ten jest absolutnie legalny, ponieważ zwróćcie uwagę, że zanim przeciwnik zostanie wyświecony, jego H P nam się po prostu nie pojawia. Pojawia nam się dopiero w momencie, kiedy ktoś go podświetli, kiedy ktoś go zobaczy i kiedy, z, y, kiedy nasza drużyna uzyska jakieś informacje na temat tego przeciwnika. Więc mod jak najbardziej legalny. Pokazuje na bieżąco, jak przeciwnik traci H P. Tutaj może akurat nie do końca to widać, gdyż są to niskie tiery i to H P schodzi bardzo szybko, ale ogólnie na wyższych tierach może się naprawdę fajnie prezentować. Zajmuje troszkę miejsca na ekranie, ale moim zdaniem naprawdę jest to bardzo przydatny mod. Według autora nie koliduje z większością tych yy, ikonek, które mamy po lewej i prawej. Jeżeli mamy jakąś ikonkę z moda, to nie powinno to kolidować z tym modem. Mam nadzieję, że tak będzie. Jak widzicie, ja sprawdzam to na surowo, ale u mnie działa wszystko bez problemu. Z instalacją też problemów nie powinno być, bo macie instalatorek. Także cóż, życzę wam miłego używania i mam nadzieję, że przyda wam się ta modyfikacja. Mi naprawdę się podoba, jest naprawdę fajna zdaniem Napstera. No, na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.